Oto rozmamlany tampon wiszący na lampie. Oto Kamil, powiedz coś o tym tamponie.
Eee.
O tamponie.
Nic nie tak, bo mi się nie chce.
A dlaczego?
Nie chcę.
Tak chciały mrówki.
Tak są chyba u nas tak są, tak sobie.
Aha. Oto łóżko Kamila, bardzo wielki burdel jest na nim przedstawiony.
Nie.
Na łóżku Adama siedzą dwie koleżanki Adama, Daria i Agnieszka. O, bardzo widać porządek, fajny. Super. Oto y, stare radio i w ogóle jakaś ładna czapeczka. Czyja ona jest?
Alo.
Załóżmy. Ha. Dobra, nie róbmy siary. Na łóżku Pawełka siedzi Pawełek i siedzi Klaudia. Hello.
Hello.
I co?
Hej, moja koleżanka z Ameryki.
Hi. Tak, ja jestem twoja koleżanka z Ameryki, a ty jesteś skąd, bo zapomniałam?
Londyn.
A, z Londynu. A, u was te masty jeszcze.
Tak.
A, super. A to jest piękny w ogóle stół i normalnie leżą sobie zdjęcia.
I krówki.
O, takie fajne zdjęcie. No i tutaj inne takie zdjęcie fajne. W ogóle ostrość. I w ogóle krówki leżą w tym pudełeczku, a oto za...